Cześć, ja jestem CyDi i witam was ponownie w grze Party Hard. 70 lajków ponad w ciągu 20 godzin to bez wątpienia wynik świetny i znak dla mnie, aby nagrać serię z tej gry. Dlatego też ruszamy na misję drugą. Impreza no motocyklistów, tak? Biker Party. Myślę, że tak to można przetłumaczyć. Oczywiście biker to nawiązanie do rowerów, ale wydaje mi się, że tak się mówi na imprezy, że wydaje mi się, że mówi się bikerzy też na motocyklistów, dlatego tak to mi się wydaje. No cóż, mamy tutaj dość małą, może nie dość małą, ale mniejszą imprezkę niż ostatnim razem. 20, znaczy 40 osób tutaj sobie się bawi. Mam nadzieję, że oni tutaj... Okej, gościu, gościu. Okej, chcą złapać mnie. O, no to już po wszystkim. Dajmy się oczywiście złapać. Oczywiście pojawiamy się na mapie, nie wiemy absolutnie nic. Więc złym pomysłem było mordowanie od razu od samego początku. Więc teraz postaram się troszeczkę po mapie rozejrzeć. Teraz mamy 50 osób, więc cóż. Wow. Mamy byka. Więc zobaczmy, jak on zareaguje, gdy do niego podejdziemy. Spróbujmy go wkurzyć. I... O, piękne. 10 osób z głowy, więc wracamy do stanu z poprzedniej próby, czyli 38 osób do zabicia, ale gość tam morduje. Gość jakiś jest tu po prostu popieprzony i morduje wszystkich. Ej, on mordował, chcieli go aresztować, ale teraz aresztowali inną osobę. Nie wiem, co tam się dzieje. Ale no motocyklowcy to bez wątpienia nie jest najbardziej, no taka przyjazna, myślę, grupa społeczna. No i dobrze, mówiłem, że to są motocyklowcy. Ty, gościu, breakdance'a tańczysz? Czy taplasz się we krwi, czy co właściwie robisz? On chyba tańczy breakdance'a. Okej, niech mu będzie. Spróbujmy tutaj... Jestem za daleko. Niestety wszyscy są za daleko i nie da rady wsadzić nikogo do ognia. Ta brama mi się cały czas świeci, ale wydaje mi się, że muszę znaleźć jakiś... A, ten gość już był blisko, dobra. Zostawmy to. Wydaje mi się, że muszę znaleźć jakiś przycisk czy coś w tym stylu. Okej, rozwaliłem motor. Okej, to sprawia po prostu, że goście podchodzą do tego miejsca. Czy ty będziesz mnie bił? Na szczęście nie. Więc to jest po prostu takie do przywoływania gości. Czy mamy trutkę? Mamy trutkę, więc możemy sobie na spokojnie zatruć osoby, które będą brać żarcie stąd. A nie wiem, czy z tamtą bronią mogę na przykład coś zrobić, ale na razie chodźmy stąd. Nie będę psuł. Okej.
Chyba ktoś się po prostu zatruł i policja przyjechała właśnie z tego powodu. Ciebie, gościu, bym wkurzył. Nie wiem, ci goście z rogami i tym wszystkim dziwnie wyglądają. Misiek. To jest jakiś słagowy misiek. Kim ty jesteś, gościu? To jest chyba przebieraniec po prostu. Dobra, tu mamy miejsce, w którym możemy schować ciała. Rozumiem. Dobra. Nie wiem, czy to był misiek, czy nie. Nieważne. Jak to był misiek, to jest mi szkoda go jak najbardziej. Ale nie wiem, mógł to być przebieraniec, więc musiał zginąć. To jest fajne pomieszczenie. No ale za bardzo, za bardzo duży ruch jest tutaj w tym momencie. Myślę, że to jest bardzo spoko rzecz. Bardzo spoko rzecz, szczególnie, że... Halo. Szczególnie, że możemy tutaj... Nie mogę tutaj schować ciała, to jest pułapka dla mnie. W ogóle tego chyba nie było na poprzedniej planszy, albo nie było to po prostu przeze mnie używane, ale są miejsca, w których możemy się chować. Chyba. A nie. Czy to wybuchnie? Czy to hałas zrobi? Nie wiem, ale kolejne osoby się zatruły. I robi się afera. Aha, ja to wszystko podpaliłem. Okej. Nie wiedziałem, że do tego dojdzie. Ale doszło. Przyjeżdżają strażacy, więc wy się tam bawcie. Próbujcie ten ogień gasić. Teraz. Raz, dwa i spadamy jak najszybciej. W grze też mogę biegać jakoś chyba. Nie, co ty robisz, gościu? Naciskam teraz OK. Za pomocą prawego triggera mogę biegać, więc tego też nie używałem poprzednio, więc dobrze wiedzieć, że jest tutaj też taka opcja. Dobra, tutaj wszystko się złe dzieje. Czy mogę tędy wejść do środka? Mogę, ale na razie nie ma sensu, ponieważ no już wszystko tam się zostało, wszystko się spaliło, wszystko zostało tam załatwione. Ale teraz jest idealna okazja, no, była idealna okazja, żeby wsadzić gościa do ognia. Niestety już za późno. Znowu przyjechała policja, ale tylko po osoby... Jaraj się, ja stąd spadam. Okej. Zostało tylko 18 osób, to może się jak najbardziej udać. Zobaczmy, czy mogę coś zrobić z tą bronią. Niestety nie. Szkoda. Tutaj policjant sobie przyszedł, zbadał sprawę, poszedł sobie, więc nie ma co się nim absolutnie przejmować. Gościu? Właśnie tutaj jest okno, więc trzeba w dobrym momencie to wszystko złapać, żeby nikt przez to okno nas nie zobaczył. No, nie, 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 nie. Dobrze, że goście nie są za bardzo... Nie wzburzają się, jeśli zobaczą, że mam nóż. Ale myślę, że nie jestem jedyną osobą, która na takiej imprezie ma nóż przy sobie. Nie mam nic do motocyklistów, ale no myślę, że jednak no nie są to najbardziej tacy praworządni ludzie i w ogóle.
Ci goście, którzy tańczą skórami, mnie bardzo niepokoją. Mam nadzieję, że to nie jest jakaś impreza no tych, co ze zwierzętami się bawią tak w taki niefajny sposób. Okej, gościu, czekaj na mnie. Czekaj na mnie. Pięknie. O, mogę tutaj użyć pułapki na nie... Zobaczył mnie! Fuck. Fuck. Fuck you. Mnie zobaczył czy nie? Tak. Okej. Jest źle. Jest tragicznie. Jest fatalnie. Jest zło, jest zło. Czy mogę zadzwonić po ziomeczka? Nie dam rady chyba. Okej. Policja pojechała. Lol. Okej, wiem, że widziałeś, ale nie dam ci zadzwonić. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Ja tu, no, wpadam w szał, ale nie mam innej opcji w tym momencie, niż mordować po prostu wszystko, co się rusza. Schowałem się. Tam coś wybuchło, nie wiem, co się stało. Złapali kogoś innego, kto wyglądał chyba podobnie do mnie. I Mario <laughs> przyszedł. Czemu Mario przyszedł i tańczy? Lol, co się dzieje? Co? A to mnie... Lol. Mnie złapali, a ja myślałem, że się schowałem. Jestem głupi. Myślę, że nie ma co zwlekać. Możemy... Okej, oni tu tańczą po prostu, ale po tym jak zostają przejechani przez byczka, no nie robią sobie z tego kłopotu. My teraz musimy uciekać, ponieważ... Okej, mogę to otworzyć na spokojnie, dobra, nie wiedziałem. I mogę odpalić bryczkę, jeśli ludzie będą się znowu bawić przy... Jeśli będą się zbawić po prostu znowu przy tym... Zatrój żarcie. A jeśli będą znowu przy grillu się bawić. Mamy pułapkę dla niedźwiedzia. Ktoś będzie przechodził, to zostanie tutaj brutalnie złapany. Dobra, już 10 osób załatwione. Troszeczkę chyba wolniej to idzie niż poprzednim razem. Ale i tak idzie nieźle. Nie wiem, czemu ci goście tańczą skórami. Dobra, mam nadzieję, że nikt tego nie widzi. Ja to ciało tam mimo wszystko zostawię, nie będę go chował, ale teraz mam świetną okazję, żeby załatwić tych dwóch gości tutaj. Teraz mogę... Nie, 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 szybko, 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 zanim tam się hałas zrobi. Tutaj wysadźmy, okej, wszystko. A wy wszyscy chorujecie, idzie bardzo fajnie. Przyjeżdża policja, ale nie po nas, tylko po tego ziomka, który coś tam złego zrobił. A co tu się dzieje? Tu ktoś leży?
Tak, tu jest gość, którego zamordowaliśmy. Okej, nie wiedziałem, że on tam był. Wygląda to nieźle. Na razie. Oczywiście to jest dopiero początek i dużo rzeczy nam zostało do zrobienia, ale jak na razie jest okej. Policja przyjechała kolejną osobę. Zgarniajcie ciało jedno. Ja teraz spróbuję załatwić tego gościa. Mam nadzieję, że nikt mnie nie widział. Mam nadzieję, że policjant nie przyczepi się do mnie. Ja tu tylko tańczę samotnie na dworze, więc nie róbmy z tego kłopotu. Dużo tych ciał strasznie tutaj jest. No właśnie idzie też na zewnątrz, więc ja stąd... No co ja? Skąd ty wiesz, że to ja? Dlaczego? Wytłumaczysz mi, co ja ci zrobiłem, gościu? Bo ja nic ci nie zrobiłem. Kurczę, nie wiem, o co mu chodzi, ale jest po nas. No okej, myślę, że jeśli dobrze ten byczek się rozjedzie, mamy znowu 38. A, bo tu teraz nie ma byka, przez to jest koń. Mogę go wkurzyć i zabił tylko jedną osobę. Okej. Ryzykowne. No właśnie. Już po wszystkim. Już po wszystkim. Mogę co najwyżej spróbować zrobić rzeźnię. Mogę też się schować. Czy to zadziała? A, ja przechodzę w inne miejsce! Dobra, nie wiedziałem. Absolutnie nie wiedziałem, że tak to działa. Sorry. W takim razie. Okej, policjant pojechał sobie. Ja spróbuję zadzwonić po ziomeczka mojego. Okej, to był zły pomysł, żeby wrzucać go do ognia, bo teraz nie będę mógł użyć tego, żeby przejechać 15 osób czy ileś. Ale myślę, mogę zrobić coś takiego. Dobra, nie wiem, czy policja cały czas mnie podejrzewa o to wszystko, czy nie. Ale udało nam się troszeczkę pomordować ostro. I tam coś wybuchło, tam coś faktycznie wybuchło. Nie mam pojęcia co. Ale coś złego tam się stało, dobra. I jeszcze SWAT przyjechał, nie po mnie, na szczęście. Nie mam pojęcia, co tu się wszędzie dzieje. Nie mam też pojęcia, co to za kratki. Może zabarykadowane jest to w tym momencie? Nie wiem, nie mam pojęcia, co tu się dzieje. Cześć, gościu. Okej. Robimy hałas. I uciekamy stąd. 20 osób załatwione. Więc jesteśmy na... I zabili mnie. SWAT tu przyjechał wszystkich wymordować po prostu. Więc ja w tym momencie bardzo chciałbym po prostu, żeby auto tutaj ruszyło i przejechało wszystkich. Zobaczmy, czy to zadziała. Pięknie, 4 osoby z głowy.
Rzeczą złą było zrobienie czegoś takiego, niestety. Rzeczą bardzo złą było zrobienie czegoś takiego. I chyba już jest po nas. Aha! Jeśli oni nas nie zobaczą... Tu przyjechał Jigsaw. Czy ktokolwiek to jest, gość z piłą. On się nie nazywa Jigsaw, ale... No to jest maniak, morderca z filmu jakiegoś, którego nie pamiętam imienia. Myślę, że wiecie, kim on jest. Gość z piłą motorową, który morduje wszystko, co się rusza. O matko, zrobiła się rzeźnia, ale widzę już, że można policji uciec, a tego nie wiedziałem wcześniej, więc to jest bardzo dobry znak. Więc teraz myślę, możemy spróbować mimo wszystko to zrobić w tym podejściu. Teraz, zanim ten gość cokolwiek zauważy, go tutaj rozbijmy. Pięknie. Niedźwiedź znowu tutaj przychodzi. To chyba nie jest, to chyba jest prawdziwy niedźwiedź. No nie wiem, przykro mi, niedźwiadku, ale tak się kończy twój los ponownie. Dobra, to jest trudne. A ja kurczaki też mogę zabijać. Dobra. Nie, uciekł, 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 uciekł. Czyżby to było po wszystkim, czy znowu spróbujemy uciec policji? Mogę chyba spróbować znowu uciec. Nie wiem, czy to się uda. Nie wiem, czy wiedzą, że ja coś zrobiłem. Jak na razie żadnych kajdanek przy głowie nie mam, więc... Wygląda to nawet dobrze. Przyjeżdża policja, straż pożarna, wszystko przyjeżdża w tym momencie. Więc robi się gorąco. Spróbujmy. Mam nadzieję, że nikt tego nie widział. 7 osób. Gorąca imprezka tutaj. 6 osób. Możemy to zrobić. Nie rusza się hałas absolutnie. Ale mogę zrobić coś takiego. I mogę zrobić coś takiego. 4 osoby. Wszystkie w tym pomieszczeniu. Robimy to po prostu jak wyjdą... Nie! Nie, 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 nie! Zabił mnie! Barman mnie zabił! Barman mnie zabił. Co za typ w ogóle? Skąd on się tam wziął? Czyli nie podchodzić do gości z czerwonym paskiem. Okej, zapamiętam, ale już mogłem to zrobić na spokojnie. Źle to wykombinowałem, źle... Znaczy nie wiedziałem o tej mechanice, więc miałem prawo przegrać, tak mi się wydaje. Mogłem się domyślić, ale miałem prawo chyba przegrać. Dobra, 5 osób z głowy. 6. Gdzie ty? Jak się obudził? Kto ci pozwolił się obudzić w ogóle? Ale... Zadzwonił na policję, ale nie wiem, czy wie, że to ja. Mam nadzieję, że nie wie. Tak, gonią kogo innego absolutnie, więc jestem bezpieczny. Dobrze. A teraz możemy wejść do tutaj pokoju, żeby spalić te dwie osoby. Dobra. Po cichutku wyjdźmy stąd, niech policja zrobi swoje.
Co ja? To <laughs> no, naprawdę. Jakiś gość mnie zauważył i pomyślał, że to ja. No dlaczego? No leżę, koniec. Znaczy wstałem. Spróbujmy uciec. Nie wiem, czy mamy jakiekolwiek szanse w tym momencie, gdy policja jest już tak blisko. Nie, koniec. Jakaś walizka tam w ogóle była. Okej. Dużo nowych rzeczy się pojawia. Jeszcze nie do końca wszystko rozumiem. Ale dużo się w tym momencie dzieje, bo pojawiają się swego rodzaju teleporty, które są fajne. I pojawiają się inne mechaniki, które też mi się bardzo podobają. Więc teraz spróbujmy na spokojnie podejść do tego wszystkiego i to wszystko ogarnąć. Mamy auto, które zbyt wielu osób teraz by nie załatwiło, ale chyba musimy to zrobić na początek. No zabije to zaledwie dwie osoby, tak? Ale zawsze coś. Teraz mogę jednego gościa spalić, a nikt nie powinien podejrzewać, że to ja zrobiłem. Zatrucie żarcia w tym momencie powinno naprawdę dużo osób zgarnąć. No bo dużo osób tutaj jest, tak? Dużo osób będzie jadło to żarcie i dużo osób przez to zginie. Na spokojnie możemy przejść tutaj na zewnątrz. Chociaż tu też nic nie zrobimy, ale nie wiem, o co chodzi z tą imprezą przy kurczakach. To jest naprawdę dziwna akcja z tym wszystkim. Ciekawi mnie ta walizka. Bombę znalazłem! O Jezu, świetne. A za pomocą... Co, że ja? Kto ci powiedział, że to ja? No ta bomba niestety za bardzo nie zadziała w tym momencie. Okej, ale to jest bardzo fajne, że mamy coś takiego. A, ona jest jednorazowego użytku niestety. Tego nie wiedziałem. Myślałem, że mamy jej 3 użycia. SWAT jedzie, mam nadzieję, nie po mnie. Dobra, to nie idzie zbyt dobrze. Nie będę na pewno zabijał konia. Co ja? No nie. Okej. To było bardzo złe. Więc sobie to zrestartujmy na spokojnie. Mało osób się bawi przy grillu niestety. To jest problem. Mamy bombę do wzięcia, więc ustawiłbym ją po prostu na środku tego pomieszczenia, w którym się dzieje zabawa. Nie będę psuł grilla, bo jeśli cały czas grill tu będzie, może później więcej osób po prostu tu przyjdzie i będziemy mogli dzięki temu zrobić większy boom. O, robię to. Stawiam bombę. Nie wiem, czy oni widzieli, że ja tą bombę postawiłem, ale 5 osób załatwiłem tą bombą. Nie ma tragedii, zważając na to, że no jeszcze... No to jest pierwsza rzecz, którą tutaj robimy, tak? I w bardzo szybkim tempie już udało nam się załatwić...
Zły przycisk nacisnąłem i zginąłem. Super, spaliłem się, włażąc do ognia. To nie był najlepszy pomysł. Tym razem znalazłem ubranie na przebranie, gdy policja na przykład będzie mnie szukać. To jest też ciekawy motyw. Teraz wezmę auto. Mam nadzieję, że kilka osób zgarnie. Zawsze dwie. Zrobimy tutaj w tym momencie hałas. Oni nie mają prawa podejrzewać, że ja to wszystko zrobiłem. Ja mam takie zgrabne ręce, że po prostu no, zrobiłem to w ułamku sekundy i nikt nie miał prawa tego zauważyć. Teraz podpalamy to pomieszczenie i uciekamy, no bo tutaj mamy jednego gościa, którego mogę na spokojnie sobie załatwić. A ja teraz robię to wszystko. A oni też mnie mogą pobić. Oni też mnie mogą pobić. Mój plan był taki, żeby pozabijać jak najwięcej osób i wtedy się przebrać, żeby nie było na mnie. Ale niestety to nie zadziałało. Tak jak planowałem. Ta gra jest trudna, ale też mega satysfakcjonująca i mi się to podoba, ta taktyczne podejście do tego wszystkiego i skryte, ukryte podejście. Co się stało? Zasnąłem. Z jakiegoś powodu zasnąłem. Z jakiego powodu zasnąłem? Nie wiem. Mam nadzieję, że będzie tutaj bomba. Nie, mamy znowu przebranie, ale przebranie też jest bardzo fajną rzeczą, bo pozwala w sumie na dużo. O, ktoś jest blisko wystarczająco? Jeden gość jest blisko, dobra, wy wszyscy stąd potem uciekacie. Żeby nie było na mnie, ja tu mogę wpasować się bez problemu w tłum i nie ma żadnego problemu potem ze mną. Więc ten gość w ogóle na swoich szczynach śpi. Co za ohyda. Dobra, na spokojnie, szybko Nie ma, że ja. Nie ma, że ja, więc jestem bezpieczny. Dobra. To była bardzo duża akcja. Ale akcja, którą udało mi się wykonać. Nie wiem absolutnie, co tu się wszędzie dzieje, ale to wychodzi. Tu mamy <laughs> jeden cel przy grillu, ale no, w sumie cały czas jest on naprawdę gość... Nie wiem, jak ja to zrobiłem przez ścianę, ale jestem kurczę magikiem. Czy ty, gość, uprawiasz miłość ze sobą? Okej. Okej. Można chyba i tak. No dobra. Dobra, to jest ryzykowne. Spróbuję zadzwonić po mojego ziomusia. Nie wiem, czy to się uda, ale 9 osób zostało do załatwienia. To się cały czas może udać. Nasz ziomuś to ninja. <laughs> Ciekawe. Zobaczymy, co on tu zrobi. Podłożył bombę, dobra, czyli chyba to po prostu sprawia użycie telefonu, że przyjeżdża nam no jakiś gość, samobójca nam przyjeżdża i rozwala wszystko. Dobra, SWAT przyjeżdża. W tej grze tyle się dzieje po prostu.
Spierdzielamy. SWAT to nie byle co. Oni mają broń, oni mają wszystko. Ale my jesteśmy naprawdę na pięknym podejściu. Nie wiem, czy ty żyjesz. Ty żyłeś. Dwie osoby. Jedna osoba. Nie mogę znaleźć nigdzie ostatniej. Czy chodzi o pana... Nie, chodzi o gościa, który tam dzwoni. Okej. Gość wydaje się łatwym celem. Dziękuję. Dobranoc. Pięknie. Czyżby to już było tyle? Nie mogę nic zrobić, więc wychodzi na to, że tak. Nie mogę się ruszyć, nie mogę nic zrobić. Ja bardzo przepraszam, ale... Naciskam wszystkie przyciski, to nic nie daje. Nie mogę się ruszyć. Level zaliczony, ale coś się zepsuło. Czy gra mi się zgliczowała w takim momencie? No, świat cały umarł. No cóż. Ja jestem usprawiedliwiony, ja level przeszedłem, ale muszę go chyba przejść drugi raz. Bo mi się nie zaliczyło. No teraz już to przeskipuję, bo widzieliście, że potrafię. Okej, zostały mi 3 osoby do załatwienia, wszystkie w jednym pomieszczeniu. To się może udać. Czy teraz... Okej, nie wiem czemu poprzednim razem mnie zaskoczyło. Zajęło mi 15 minut na powtórzenie znowu przejścia tej planszy. To naprawdę nie było proste, ale impreza motocyklistów została ukończona z czasem 4 minut. Nie wiem ile poprzednim razem było, bo gra się niestety wywaliła. Ale przed nami kolejna część historii.
They took me off the case after what happened with Katie. But let's just say I was keeping up to speed by other means. Once the ranch massacre happened, my colleagues were more than happy to unofficially keep me informed. It seemed obvious to me that this was just the beginning, and I had Las Vegas down as one of the contenders for the next attack. Of course, the problem is that Las Vegas is one hell of a landmass to keep a watchful eye over. The kicker is that he was spotted leaving the scene on a shuttle bus. A goddamn bus! So you're saying the perpetrator was calm even after what he'd just done? I'm saying this guy was a fucking psycho. Please, Mr. West, try to stay professional. <laughs> You're a funny guy. Either way, I still don't know how he evaded the entire police force descending down on him. It was like the devil was on his side.
Tak więc druga impreza rozwalona na drobny maczek i przed nami w kolejnym odcinku impreza w kasynie. I wychodzi na to, że tych misji jest nieco więcej niż mi się wydawało, bo ten pasek chyba jest troszeczkę większy niż był ostatnio.
Tak mi się wydaje. I w ogóle jest chyba 7 sekretnych misji. I w ogóle jest mnóstwo postaci, więc ta gra ma naprawdę dużo do zaobserwowania. Ale na ten moment to tyle. Dzięki wielkie za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało i do zobaczenia w odcinku kolejnym z gry Party Hard. Cześć!